Edukacja na rzecz innowacyjności i przedsiębiorczości, tak jak to wygląda w Finlandii, wiąże się z tym, że dzieci w bardzo wczesnym okresie czasu uczy się już pewnych zachowań, pewnych mechanizmów, pewnego sposobu patrzenia, widzenia. I ta edukacja rozpoczyna się bardzo wcześnie, na poziomie szkoły podstawowej. Pierwszy biznesplan i projekt według tego biznesplanu, które dzieci realizują, ma miejsce w pierwszej klasie szkoły podstawowej. W związku z tym te dzieci w szkole średniej, podstawowej, średniej bardzo sprawnie rozwijają swoje umiejętności, zdolności, tworzą projekty realne, więc nauczanie jest projektowe w wielu przypadkach i później, kiedy oni dochodzą do uniwersytetu, te ich umiejętności są dalej rozwijane. To później idzie dalej do fińskiej nauki, gdzie pracownicy naukowo-badawczy mają umiejętności, mają zdolności, znają zasady prowadzenia biznesu, zasady przedsiębiorczości i niezwykle efektywnie współpracują z fińskimi firmami, przynosząc zarówno firmom, zarówno, zarówno społeczeństwu, jak i krajowi ogromne, ogromne korzyści. Jeżeli chodzi o nowoczesność, fińska szkoła zawsze była nowoczesna, fińska szkoła zawsze była bardzo odważna. Fińska szkoła pracuje w oparciu o nowe technologie. Nauczyciele mają bardzo bliski związek z uniwersytetami. Często dzieci odwiedzają uniwersytety, aby również poznać powód swojej dalszej edukacji, co z nimi będzie się działo dalej. Stosuje się wszelkie nowe technologie, które, które są dostępne. Finlandia jako jeden z pierwszych krajów bardzo wcześnie wdrożyła szybki internet, szeroki dostęp do internetu, dostęp do internetu dla wszystkich, wiele innych nowych technologii. Generalnie koncepcja jest taka, żeby sprzedawać na świecie i produktyzować to, co jest wytworem ludzkiej wiedzy, umiejętności, kreatywności, fantazji. Zresztą taka jest filozofia między innymi jednego z wiodących fińskich uniwersytetów Aalto, noszącego imię Alvara Aalto, słynnego projektanta i architekta, dlatego że trzy szkoły, które połączyły się i stworzyły ten uniwersytet, Politechnika, Szkoła Ekonomiczna i Szkoła Akademia Sztuki, School of Art and Design, dlatego że to tu rodzą się pomysły, to tu rodzą się nowe wartości, to tu rodzą się nowe rozwiązania w umysłach ludzi, a Politechnika i Szkoła Ekonomiczna tworzy modele i rozwiązania technologiczne, które te pomysły przekształcają w produkty, usługi i sprzedają na rynkach globalnych.